W tym najtrudniejszym momencie, kiedy sięgamy dna, to mamy się od czego odbić. Nam się wydaje, że nie ma dla nas ratunku. Naprawdę jest ratunek. Dla niektórych może brzmieć całkiem obco, ale jeżeli zaczniecie się zanurzać ten świat duchowy w dobro, w takie proste rzeczy, które, e, które nas budują, a nie rujnują, to naprawdę wasze życie zacznie się odmienić. I jeżeli jesteś w wirze, to nie szarp się, wciągacie ten wir, poczekaj spokojnie, aż on. Wytraci swoją moc, potem się odbijesz i wracaj na powierzchnię. Naprawdę trzeba wiary i cierpliwości i modlitwy. Do Pana Boga Proście go, a on się do Was odezwie i to realnie, namacalnie, usłyszalnie. Zobaczycie jego obecność, jego działanie. Tam, gdzie człowiek nie widzi już żadnej nadziei, tam Bambuk nawet nie zaczął, i ja jestem. Zadziwiony, szczerze zadziwiony, jak teraz y, opatrzność kieruje moim życiem. Jak wiele dobrych rzeczy się wydarzyło y, od tego momentu, kiedy się nawróciłem, właśnie zawróciłem z tej drogi złej na tą dobrą drogę.